No to lecimy. Dzisiaj znowu szczupaczki. To samo jeziorko co ostatnio i będą chyba te same nawet przynęty co ostatnio. Mamy godzinę szóstą trzydzieści dziewięć. Jestem w tym tygodniu dwie godzinki wcześniej nad wodą niż w zeszłym tygodniu. No ale plan jest taki sam, żeby połapać jakieś fajne ryby. Na pierwszej wędce jerk, na drugiej to samo co wtedy, czyli gobi shad. Płytka woda i zobaczymy, czy szczupaczki nadal fajnie współpracują. Są bardzo fajne warunki. Dzisiaj wietrzyk jest znacznie słabszy niż ostatnio, również jest z południa, z tego co widzę. Także liczę na jakieś fajne ryby. Temperatura wody dwanaście i pół stopnia w tej chwili. Troszeczkę popadało w tygodniu i woda zrobiła się chłodniejsza. Także wszystkie znaki na niebie i wodzie no mówią, że to może być dobry dzień. Także zapraszam. Siedzi, ale coś niewielkiego. Chyba się szykuje do skoku. Małolacik. Fajnie, że się wypiął. Rybka jest aktywna, co widać. Zobaczymy. Ryba była w pierwszym rzucie. Mam nadzieję, że klątwy nie będzie. Popraweczka. Nie zdziwiłbym się, gdyby to była ta sama ryba, bo mogła nie zdążyć odpłynąć. Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Pierwsza rybka. Tłuściutka, widać, że je. Widać, że potarle. Pogryziona. Seksy były niezłe. No i milutko, milutko. No już trudno się łowi, bo ta roślinność rośnie teraz bardzo szybko i łowię bez żadnego obciążenia w tym momencie, a i tak co nieco przyhaczam. Zanim tu dopłynąłem, widziałem, że konkurencja już w postaci kormoranów tutaj pływała, a to dobry znak, bo kormorany potrafią pokazać, gdzie jest rybka, przynajmniej mogą pokazać, gdzie jest nawet białoryb, który się gromadzi i wtedy wiadomo, że jak białoryb, to i to i szczupaczek będzie nieopodal. Mam dzisiaj tu do obłowienia naprawdę spory kawałek wody, głównie płytka, nigdzie na głęboką wodę nie wypływam, bo tej ryby ostatnio zupełnie nie było na głębszej wodzie niż na trzy, no tak od czterech do półtora metra. Nigdzie indziej nic nie było, pływałem sobie troszeczkę w trolu ostatnio i nie było nawet dziubnięcia. Także siedzą w jednym miejscu na płyciźnie i korzystają z majowej pogody. Jak widzicie, nie jest łatwo łowić na takiej wodzie, ale, ale jest ryba i naprawdę warto tutaj pomęczyć się troszkę z tą roślinnością, bo, bo tu naprawdę może stać wielka ryba. Weszło coś na gumę. O, ładna rybka.
O, ładna rybka. No i silna. O, ładna. Och tak, ładna rybka. Ładna, gruba ryba. Zaraz ją tutaj obejrzymy. Ależ utyta pięknie. Piękna ryba. Piękny grubas. Ładne pyszczycho. O tak, znowu gobi. Mamy zero. Ach, no i mamy dziewięćdziesiąt jeden. Świetnie. Taka ryba. Piękna, tłusta rybeczka. dziewięćdziesiąt jeden centymetrów. Jest rybka. Ciężko coś powiedzieć o niej. Dość daleko wzięła. Tym razem na jasny kolor gobiego. Chyba nie jest najgorsza. No nie jest najgorsza. Ale największa też nie jest.
Taki mierny siedemdziesiątaczek, choć waleczny. Nie będziemy go mierzyć. Fajna, gruba rybka. No ale szału nie ma. Ciach. Był dość długi okres bez brania. Jest godzina dziesiąta. I może wreszcie ta magiczna dziesiąta, którą ja tak bardzo lubię, troszeczkę tutaj pomoże. Już rano po przyjściu, ile dwie tam, dwie czy trzy rybki. Jedna naprawdę bardzo fajna i później była długo, długo cisza. Ach, jest ładna rybka. Kolejna ładna rybka. Blisko, no z jakieś osiemdziesiąt pięć sześć centymetrów. Schowałem miarkę, bo powoli uciekam. Ale mniej więcej taka piękna rybka w dobrej kondycji. To na dzisiaj koniec. Dzisiaj pływam króciutko, mamy godzinę jedenastą dwadzieścia. Dzisiaj pływam krótko, bo mam zamiar, pogoda się zrobiła, zrobić sobie jakiś grillik nad wodą.
Oczywiście jak zwykle wszystko nad wodą, no ale cóż, grillik to grillik. Nie można sobie kiełby odpuścić. Dlatego dzisiaj no parę godzinek. Byłem na wodzie o... Która była? szósta trzydzieści? Tak, szósta trzydzieści, jest jedenasta trzydzieści. Parę rybek weszło. Nie było tak dużo rybek jak ostatnio. Rybka żeruje troszeczkę inaczej, bo jest, bo jest bardzo duże słońce i naprawdę nie jest tak łatwo jak ostatnio. Choć w każdym razie cały czas siedzi po tych krzakach gdzieś ukryta. Dwie fajne rybki wyjechały, dziewięćdziesiąt jeden i druga niemierzona, ale blisko dziewięćdziesięciu centymetrów, także dzionek jak najbardziej na plus. Poczekam chyba teraz na bardziej pochmurną pogodę. Fajnie by było też, jakby popadało, bo poziom wody się robi naprawdę niski i to by się przydało naprawdę i rybkom, i nam, żeby ta woda była troszeczkę wyższa. Poczekam chyba na jakąś pogodę taką właśnie bardziej szczupaka-, szczupakową i wtedy wybiorę się tutaj jeszcze raz. A w międzyczasie chyba jeszcze wyskoczę gdzieś na rzeczkę i jeśli wyskoczę na rzeczkę, to pewnie obejrzycie też film z tego wypadu. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Pamiętajcie o przycisku subskrybuj i o tym małym dzwoneczku przy tym przycisku, żeby go nacisnąć. Wtedy będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami i do zobaczenia.